Witam tutaj piłkarzyki! Witam na odcinku i dzisiaj chciałbym powiedzieć o najwyższych zwycięstwach w Lidze Mistrzów. Będzie ich 10, wymienię tutaj zdecydowanie te najwyższe. A zacznę tutaj, może was to zaskoczyć. Może się zdziwić, ale moim zdaniem po przebiegu meczu, że po 17 minutach przegrywać już 3-0, nie oszukujmy się, no wtedy to był mecz, no żeby... Naprawdę, ja myślałem, że to będzie wpierdziel wtedy, ale ja sądziłem, że to będzie taki wpierdziel, że po 17 minutach będziemy przegrywać już 3-0. Więc dlaczego chciałem właśnie zaliczyć na 10. miejscu mecz Legii z Borussią, 6-0, pamiętny mecz. Wiadomo, w jakim to było sezonie, 16-17, przegraliśmy no wysoko, to była nasza najwyższa porażka w historii polskiego klubu, którego na pewno za... To nie była najwyższa porażka polskiego klubu. Ej, najwyższa porażka to było 8-0, to tam 7... Eintracht Frankfurt chyba jakiś tam pokonał. Ale w XX wieku to była chyba najwyższa porażka naszego zespołu. Z zespołem innym. 6-0. Kolejnym meczem to Bayern Barcelona. No, pamiętny mecz, był niedawno, 19-20 sezon. No mecz nie zapomina. Pierwsza połowa 4-1, druga połowa 4-1 dla Bayernu. Pamiętamy reakcję Futrola, pamiętamy ten mecz. Były emocje w tym, że po prostu ja przy bramce krzykłem przy bramce 8-2, 8-2, tu się dzieje, że się dzieje historia. No a moim zdaniem to był mecz tak w dziewiątym miejscu, to było mecz różnicą 6 bramek, więc 8-2. Zdecydowanie można zaliczyć do tych najwyższych porażek. Moim zdaniem to była najwyższa porażka Barcelona w historii. No chyba była. No. A następny mecz, no nie oszukujmy się, to był mecz sezonu 2002-2003. Manchester system tam rozwalił. Ej. Na ósmym miejscu, no Manchester ma 7-1. No to był mecz naprawdę wysoki. Bym jeszcze tutaj dodał mecz na tym może zaprzeczę, ale ja bym dodał na 11. miejscu, tak poza tym rankingem mecz dziś, który padł dzisiaj, czyli mecz Borussii Mönchengladbach za Szachtarem Donieck. Powiem o tym jeszcze w innym materiale o tym meczu, bo się działo. No i Slavia Arsenal 2008-9, myślę, że pamiętne też dla czeskiej piłki, bo to była najwyższa porażka w historii czeskiego futbolu. Slavia tam była zdominowana w grupie swojej. Wyszła z trzeciego miejsca z lidze do Ligi Europy na sam koniec, ale jednak podczas tej drogi zaliczyli ogromny blamaż, ogromną kompromitację z Arsenalem aż 7-0. No, zdarzają się takie mecze. Nikt nie lubi tak przegrywać. No to był wtedy mistrz Czech. Nie dziwmy się. Mistrz Polski też tak przegrał, ojeju.
Się popieprzyło teraz tutaj coś. Dobra. Na szóstym miejscu oczywiście mecz Barcelona z Celticem. To było w tym samym dniu, kiedy to Legia Warszawa wstał oklep. To nie było wcale najwyższe zwycięstwo tamtego dnia, bo dnia 16 września 2016 padły dwa takie wysokie wyniki właśnie w tym rankingu. A jednym też był mecz z Barceloną z Celticem 7-0. Absolutnie dominacja Barcelony, nie mówiąc co. Mecz, który oglądałem, był pamiętam mecz w 1/8 finału Ligi Mistrzów w sezonie 14-15. Pierwszy mecz się dokończył wynikiem 0-0, natomiast rewanż, kompletna dominacja Bayernu Monachium, dwa gole, dwie bramki Lewandowskiego. Bardzo wysokie zwycięstwo Bayernu, najwyższe w tamtym właśnie sezonie. Bardzo wysokie zwycięstwo Bayernu. Kolejnym meczem na czwartym miejscu, no kolejny wysoki wynik 7-0 Liverpool zdominował Spartak Moskwa. Było mówione, no zawodnicy nie będą mieli uprawiać seksu przed meczem, ale jednak mieli taki zakaz, uprawiali. Myślę, że to była ta porażka właśnie spowodowana 7-0. No to kolejna <laughs> marsz. Mówimy tutaj o wyniku 8-bramkowym w sezonie 2012-13. W tym sezonie, gdy Montpellier ostatnie miejsce w grupie, też Liverpool Besiktasem się mierzył w grupie i tam to była najwyższa zwycięstwo w historii Liverpoolu 8-0. Mówię tutaj o zespołu z Turcji też z Besiktasem. No i Real Malmo to nie jest najwyższe zwycięstwo, bo to będzie dla was niespodzianka. Taki mecz był najwyższym zwycięstwem. To wcale nie był ani Liverpool Besiktas, ani Real Malmo, bo to pamiętam też Real Malmo, tam była kompletna dominacja moim zdaniem. Gdyby nie taki pewien mecz z Ligi Mistrzów, jeden taki trochę archiwalny, to myślę, że mecz Realu z Malmo byłby najwyższym zwycięstwem w historii Ligi Mistrzów. Ale nie było. No mecz teraz Real Malmo 8-0, pamiętamy, pójdzie sobie w archiwum. Hat-trick Ronaldo, kompletna dominacja, 5-0 już 3-0 do przerwy, resztę 5 goli tracili, dominacja kompletna. No i mecz, który was zaskoczy. Mecz z 1979 roku. W Pucharze Europy, proszę państwa. Ajax Amsterdam, 1/8 finału Pucharu Europy. Dzisiejsze, czyli dzisiejsze Ligi Mistrzów. Ajax 10-0 z Omonią Nikozja. Omonia Lidze Mistrzów nie grała, ale zagrała wcześniej też w Pucharze Europy i między innymi zaliczyła najwyższą porażkę też w historii jakąkolwiek w Lidze Mistrzów.
To był... O, mówi się, że to jest najwyższe zwycięstwo, najwyższa porażka, najwyższy wynik. Dwucyfrowy też, bo bierzcie to pod uwagę w Lidze Mistrzów. Moim zdaniem to wszystko w moim materiale. Mam nadzieję, że się podobało. No, zostawcie łapkę w górę. No to. Ja się żegnam. Cześć, pa, pa. Do usłyszenia w następnych odcinkach.